Cześć, w dzisiejszym filmie chciałbym pokazać stary telefon R W T. Telefon pochodzi z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Ma plastikową obudowę w kolorze no takim mm, szaro-beżowym, nawet nie wiem, jak to nazwać, w każdym razie był to chyba najpopularniejszy kolor tych telefonów. Sam telefon kupiłem niedawno w dosyć okazyjnej cenie. Można by powiedzieć nawet, że za grosze. Niestety ma kilka minusów, o których powiem później. Takim największym minusem właśnie tego egzemplarza jest tutaj takie dosyć duże pęknięcie, yy, raczej dziura oraz du-, spo-, sporo takich również dosyć dużych pęknięć. Kolejnym minusem jest uszkodzona wtyczka. Myślę jednak, że dałoby się to wszystko naprawić i telefon mógłby być jeszcze w pełni sprawny. Były to raczej telefony biurowe, yy, ale pewnie zdarzały się przypadki, że ludzie mieli taki w domu. Słuchawka prezentuje się w ten sposób. Ciekawostką jest, y, książka, którą znalazłem w swoich zbiorach. Jest to kalendarz pracownika łączności z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. W tym kalendarzu, y, znajduje się zdjęcie przedstawiające właśnie taśmę produkcyjną tych telefonów. Zdjęcie zostało podpisane jako Radomska Wytwórnia Telefonów Telkom, taśma produkcyjna. Jest to naprawdę ładny telefon. Gdy go kupowałem, nie spodziewałem się, że pochodzi z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Po prostu wydawał mi się nowszy. Tak więc to już by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film się spodobał. A na razie cześć.